Czy tytuł nazwany Memoriopolis będzie na kanale? Tak, ma bardzo duży priorytet, wydaje mi się, że w ciągu dwóch, trzech dni spróbuję ten tytuł ograć. A wam, moi drodzy, czasami polecam ruszyć dupę i oddać krew. Takie coś ładnego mi niedawno przyszło i nigdy się nie spodziewałem, że mając na koncie ponad czterdzieści oddań, mojej mamie będzie potrzebne niedawno pięć takich oddań. Indyczków część dalsza na kanale, tym razem coś dla fanów rozpierduchy z widokiem z góry, strzelanki, cyberpunka oraz zbierania najróżniejszego lootu. Da się zrobić taką grę? Wydaje mi się, że jak najbardziej. Ja wciąż jednak marzę o troszeczkę innej grze, hack and slashu w klimatach klasycznego, mrocznego fantasy, ale z opcją rozwijania i budowania swoich osad, outpostów, posterunków, nadając światu nieco bardziej takiego city builderowego charakteru. To może kiedyś będzie, może kiedyś dożyję takiej gry, a dzisiaj bardziej mroczno, futurystycznie oczywiście, z udziałem wybuchów, karabinów, tego typu spraw. I powiem wam też, że jest giveaway na ten tytuł na brodełkowym Discordzie dla wszystkich. Osoby, jakie mają wspierającą subskrypcję, mają tam minimalnie większą szansę na złapanie tej gierki, oczywiście w zależności od wielkości tej subskrypcji, żeby były jakieś dzięki. Wystarczy pacnąć taką brzydką emotkę na kanale giveaway i w sumie już. Od momentu tego filmu jeszcze jakieś jeden dwa dni na giveawaya będzie. To, co może zachęcić na dzień dobry, to bardzo niskie wymagania sprzętowe, zaledwie w minimalnych Intel H D, cztery giga ramu. W zalecanych mamy już dość, no powiedzmy i przyznajmy sobie szczerze, leciwego trochę GeForce'a tysiąc trzydzieści oraz osiem giga ramu, jakąś klasyczną i trójkę pod klapą. Więc jeżeli ktoś z was ma nawet i piątkę, jakąś tam tysiąc osiemdziesiąt, ten tytuł powinien bez problemu śmigać w maksymalnej ilości klatek, nie wiem, nawet może w cztery K. Zachęcić może cena produkcji. Zaledwie sześćdziesiąt osiem złotych z przeceną nawet do drugiego września na sześćdziesiąt jeden. To niewiele, ledwie ponad czternaście euro po aktualnym kursie i patrząc na cenę trzeba mieć też na uwadze to, że nie musi być to wielka produkcja z branży gier indie, skoro ma taką cenę. Nie spodziewajmy się tutaj, nie wiem, jakichś wodotrysków, a może być właśnie takim dość niewielkim tytułem. Zadowala też to, że mamy opcję sieciowej kooperacji w tą produkcję oraz w ciągu paru dni przed premierą, a także po niej, dosłownie cały czas, jak miałem tę grę na dysku, to co chwilę było, że do zaktualizowania właśnie ten tytuł otrzymywał cały czas jakieś małe poprawki. Bardzo się to docenia. Hasło przewodnie gry CyberCorp, bo tak się w końcu ten tytuł nazywa, na Steamie to inspirowane przez Ruiner i Destiny, czyli kooperacyjna strzelanka w klimatach cyberpunkowych. Ocen niewiele, ledwie niecałe osiemdziesiąt, a rankingu około osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu powiedzmy tych procent pozytywnych. Nieźle, a że lubię czasami odskocznie w stylu innych A R P G-ów, hack and slashy, rozpierduch, a nawet jeżeli będzie to taki lekki cyberpunk, to dla mnie bardzo spoko. Przykład, bardzo lubiłem, dużo oczywiście bardziej kasowy, The Ascent. Jednak grając w CyberCorp jest na start duży problem. Nie przepadam za takim rozwiązaniem, gdzie odpalanie gry To wrzucenie gracza za fraki z kopem w dupę natychmiast, od razu do pierwszej misji. Ja bardzo lubię, jak odpalam grę i mam menu główne, żeby móc sobie tam różne rzeczy poustawiać. Nie tutaj. Za tytułem stoi też ekipa niby złożona z aż dwudziestu osób. Strona internetowa zrobiona no na kolanie, nic z niej nie można wyczytać. pięć lat doświadczenia i w sumie tyle tam jest podane. Coraz prostsza te strony internetowe studiów robiących gry, prawda? Niedługo będą to dwie linijki tekstu w H T M L-u. Gdzie te czasy, moi drodzy, kiedy studia reklamowały się wielkimi stronami internetowymi, portfoliami, z masą screenów, detali, filmów, informacji o sobie? Chyba to już się przeżyło trochę. Tak czy srak. Robią jeszcze dwie gry. Wyścigówkę z otwartym światem i fabułą. O, wow, może w końcu coś nowego. Robią też F P S Survival Puzzle Platformer. W otwartym świecie jeszcze. Na Nintendo Switchu. No, ech. Kawa z mlekiem, cebulą, ziemniakiem przy, przypalona troszeczkę na patelni laserem. Tak to mniej więcej brzmi. No okej, może z takiego wielkiego miksu gatunkowego coś wyjdzie. Może coś z tego będzie. Jeden gość, jaki otrzymał ode mnie nagrodę Błazna na Steamie za swoją recenzję, napisał, że to taka gorsza wersja gry Ruiner właśnie sprzed siedmiu lat. Mniej rozbudowana, no tak, tylko Ruiner na Steamie w tym momencie stoi po dziewięćdziesiąt dwa złote, a ta gra po sześćdziesiąt jeden złotych, czyli to jest jedna trzecia różnicy. No i niestety, ale Ruiner jest grą wyłącznie na singlu, a ten tytuł, mimo że jest tańszy, no może mniejszy technicznie, może mniejszy pod względem rozbudowania, ale jednak ma kooperację. CyberCorp zaskakuje też tym, że mimo prostoty tej gry mamy loot o różnych jakościach oraz możliwość jego przetwarzania. Nasza postać bazowo posiada trzy bronie, główną, poboczną i do walki wręcz, co też fajne. Bronie są dość ciekawe, strzelby, L K M-y, railguny, bronie energetyczne, no trochę tego jest, spoko, w tym legendarki ze swoimi własnymi mechanikami. Następnie mamy trzy części pancerza, głowę, zbroję i butki, czy tam nagolennice oraz trzy umiejętności aktywne. Ciekawe jest to, że z przedmiotów możemy wyjmować jakby karty technologii, czyli perki, mogąc umieszczać je w innych przedmiotach, na przykład w wolno strzelającej strzelbie, no bo żeby ją przyspieszyć albo zwiększyć na przykład ładowanie, a na przykład dostaniemy wtedy minus do ilości w magazynku. To jest banalnie prosta mechanika, ale dająca tej grze właśnie coś więcej niż tylko parcie naprzód wiecznie jednym typem postaci, jednym ekwipunkiem. Mamy w sumie dwie walutki, kasę i poboczną służącą albo do ekstrakcji kart z przedmiotów, albo do umieszczania ich właśnie w przedmiotach. I te itemy mają różne jakości, poziomy, statystyki, podobne umiejętności, też takie jakby powiedzmy trochę tiery tego ekwipunku, że na przykład mamy piętnasty tier, a misja, do której podchodzimy, ma osiemnasty tier, no i wiadomo, że będziemy dostawać troszeczkę łomot. Jest też trochę quality of life, co się docenia, czyli możliwość oznaczenia ekwipunku jako trash, śmieci i potem sprzedanie wszystkiego, co niepotrzebne naraz. W systemie gry w koopie też ma to trochę więcej powiedzmy takiego sensu, bo na przykład my nie weźmiemy sobie umiejętności blink, czyli takiego nagłego przeskoku, który pozwala czasami na dostanie się w różne sekretne miejsca. Aha, są, ale zrobi to nasz kolega za nas. My za to weźmiemy leczenie, tarczę ochronną i różne inne takie kooperacyjne sprawy. W koopie ma to sens. Możemy też przemalować elementy ekwipunku, by wyglądać nieco inaczej na ekranie. Graficznie zaskakuje, no, jakość jak na tak niską cenę. Wydaje mi się, że gra jest naprawdę za taką cenę dość ładna i dobrze wykonany klimat cyberpunkowy, neony, świat, gra cieni, styl wyglądu postaci, przeciwników, otoczenia czy przerywniki filmowe, bo tak fabuły też tutaj troszeczkę mamy, co za taką cenę też robi dość dobre wrażenie. Fajnie, nawet bardzo fajnie jak na takiego taniego indyczka, nie zadowala. Jednak technicznie to, jak porusza się nasza postać, jest po prostu zrobione to obrzydliwie. Ble, fuj, ble. Po prostu aż tak bardzo. Postać po świecie, po powierzchni gry porusza się totalnie jak osobny obiekt, zawieszony trochę w powietrzu. Wygląda to paskudnie, a bywa, że i przeciwnicy czasami też mają błędy w poruszaniu się i idą w przeszkodę albo nie mają animacji poruszania się, czyli po prostu suną po ekranie. Szczęśliwi autorzy, jak mówiłem, dodają całą masę fixów po premierze, ale wydaje mi się, że tej obrzydliwej, paskudnej blefuj mechaniki poruszania się postaci raczej nigdy nie poprawią na tyle, by to wyglądało znośnie. Niestety jest też troszeczkę kretynizmów, jak w każdej grze trzeba też opisać, co nie pasuje. Po pierwsze, wsadzanie sobie aktywatorów w misjach w dupę. Wiem, że to brzmi dosadnie, ale ci, co wiedzą, co to znaczy, to od razu wiedzą, o co tutaj chodzi, skąd takie porównanie. Czyli łazimy po całej mapie, zastanawiamy się, hmm, co tutaj trzeba zrobić, gdzie popchnąć grę dalej, gdzie pójść, a tutaj trzeba stanąć dosłownie na przestrzeni pięć na pięć centymetrów przed guzikiem, przed drzwiami, by skrypt zatrybił i popchnął grę dalej. Tam nie ma żadnego wskaźnika. Kolejna sprawa to dość mroczna grafika, niby fajna, prawda? Niby cyberpunkowa i tak dalej, ale ten styl grafiki sprawia, że precyzja otoczenia spada bardzo drastycznie. Czym to się objawia? Jeżeli chodzisz po ciemnej powierzchni, mając po bokach ciemne ściany, ciemne skrzynki, bardzo często nieświadomie się na tym blokujesz, bo nie widzisz krawędzi, albo nie do końca możesz rozczytać, czy tu jest przejście, czy może jednak nie. Dla CyberCorp to dość spory problem i dość mocno powoduje irytację w rozgrywce. Kolejną cechą zaliczoną do kategorii kretynizmu są niepotrzebne animacje. Szczególnie ta przy zamykaniu ekwipunku. Mamy taki rozwleczony najazd na naszą postać. Nikt nigdy tego nie potrzebował, nikt nigdy się z tego nie cieszył, nikt nigdy nie powiedział wow, to jest taki fajny feature. Nikt nigdy tak nie stwierdził. Nikt nigdy. Za to sto procent graczy dostaje od takiego niepotrzebnego przeskoku zabierającego trzy sekundy naprawdę napiętych żyłek na mózgu. Nie jestem też fanem takich mini misji, w jakich trzeba stanąć w miejscu i bronić się przed przeciwnikami, by przejść dalej. To jest w sumie Cała mini-misja. CyberCorp nie jest grą bardzo drogą, co nie znaczy, że musi być bardzo rozbudowaną, ale można było to zrobić po prostu lepiej i ciekawiej. Są miejsca, gdzie nawet jak wybijemy wszystkich przeciwników, to musimy te trzydzieści sekund stać w miejscu, no i czekać, aż ten pasek się naładuje. Niektóre misje są fajne, mają klimat przeciwników, styl lokacji bardzo fajny, coś, mają cel. Mimo dość dużej prostoty, inne są niestety durne jak but. Przejdź przez pięć pomieszczeń, ładując procent jakiegoś komputerka w każdym z tych pomieszczeń i zabij kilkunastu przeciwników. Koniec, cała misja. Jednak, jak każdy indyk, no musi mieć trochę niedoróbek. Takie pytanie, czy lepiej mieć dziesięć słabych niedoróbek w indyku, czy jedną wielką niedoróbkę w grach A A A plus, prawda? W których mimo wtopienia pierdyliarda dolarów gra jednak dwadzieścia osób online. Więc wydaje mi się, że jednak taki mały indyczek z masą ilością problemów jest dużo lepszy niż wielka gra indie, w której zrobiono coś raz, a porządnie źle. Problemem CyberCorp jako indyczka jest też płaskość i mała reakcyjność przeciwników, czyli nie możemy strzelać do nich w pewnym, w pewnym momencie, w pewnych momentach fabularnych, a w innych momentach fabularnych czy w innych miejscach planszy po prostu strzelamy do nich jakby przez ekran i przeciwnik obrywa po drugiej stronie lokacji pięćset metrów dalej i nie jest w stanie zare- zareagować. A także bywa, że przeciwnik trafiany za ekranem właśnie nie reaguje na to, że w ogóle coś się wokół niego dzieje. Technicznie czuć, że to jest troszeczkę też silnik Unity, czyli nic się nie dzieje na ekranie, nic nie robimy, gra zminimalizowana, ale karta graficzna i tak kopci. Działać działa bardzo płynnie, nawet zaskakująco na słabszym sprzęcie, mniej więcej zalecanym do tej gry, nie wywala, nie rwie żadnego dropa klatek, ale jednak obciążenie G P U jest stałe i trwałe, mocno czuć niezależnie od tego, co się w grze dzieje. Technicznie też nie najlepiej wypada interfejs. Na siłę cyberpunkowy, czasami z niepotrzebnymi animacjami oraz w wielu miejscach jest nieprzemyślany, czyli mamy jasny tekst, bez żadnej e, granicy, powiedzmy bordera, e, na jasnym tle, czyli to się wszystko zlewa w jedno i drugie, tak? Ogólnie pod tym względem technicznym jednak źle nie jest. Finalnie powiem szczerze, że za cenę sześćdziesiąt jeden złotych nie bawiłem się w tej grze źle. Cena bez tej przeceny, no może troszeczkę średnio, ale dalej sześćdziesiąt osiem złotych to nie jest dużo. Również oceniając grę finalnie trzeba zadać sobie trzy podstawowe pytania. Stosunek ceny do jakości. Uznajmy, że znajdziemy ten tytuł za sześćdziesiąt pięć złotych, czyli tak po, w połowie tej ceny. Warto? W mojej ocenie rozpierducha jest miła, wszystkie systemy są małe, ale działają jak należy i są odpowiednio za taką cenę rozbudowane, czyli nie przesadnie, a też nie bardzo małe. Druga sprawa, fakt, że mamy kooperację i możliwość gry sieciowej. Trzecia sprawa w ocenie to wielogrywalność. Czy da się ten tytuł zagrać raz jeszcze, za miesiąc, za dwa, za rok, na przykład innym wyposażeniem, albo od razu wybierać sobie inne wyposażenie? Tak, da się i to jest bardzo ważne.
W finalnym podsumowaniu drażni ta maślaność tej postaci, jaka ona chodzi po tym świecie oraz fakt, że brakuje trochę jasnej, dobrze zrobionej mapy drogowej, bo to jest wczesny dostęp. Nie za bardzo wiemy, co będzie po prostu później. Zaskakuje to, ile umiejętności pobocznych mają przeciwnicy oraz jak zachowują się bronie, umiejętności plus masakryczna ilość jakości tych przedmiotów, statystyk. Fajnie, można też sobie zmieniać te statystyki, kraftować, wymieniać jakieś perki, bardzo fajnie. Bossowie mnie zaskoczyli pozytywnie, trochę wymagają nauki podejścia do nich oraz tego stylu ich ataki, ataku, stylu walki, plus minimalne zmiany w trakcie walki z nimi, czyli na przykład wzywają sobie jakieś tam wsparcie. Bardzo małe wymagania sprzętowe, czyli można sobie też ten tytuł ponoć odpalić na Steam Decku. Ogólnie za taką cenę jest bardzo okej. Ktoś napisał w ocenach na Steamie, że po trzydziestu minutach gry, oczywiście tutaj była łapka w dół, negatyw, użytkownik o niku Majko, że to no coś, co już mamy w domu. Oczywiście porównanie do tego mema, tak? I porównał to do dużo, dużo, dużo bardziej kasowego Ascent. To prawda, ale Ascent jest też dużo droższy, więc pytanie, co chcesz dostać? Tańszą grę z koopem, ale o gorszych mechanikach i słabszej grafice? To weź ten tytuł. Chcesz grę, która jara komputer, ma duże wymagania i wygląda cudownie, to weź sobie The Ascent. Też ma kooperację, ale Ascent jest dwa razy droższy. Tak czy srak, w mojej ocenie lekka zieleń może być, nie bawiłem się źle, ale do, do arcydzieła też tutaj dużo brakuje. To taki klasyczny, normalny, zwykły, standardowy indyk, jaki nie jest zły. Typowy, zwykły, standardowy, normalny. Bez żadnych wielkich zalet i bez żadnych jakichś wielkich wad. I myślę, że na tym można chyba skończyć. Na koniec klasyczne podziękowania dla wspierających. Jak przypominam z początku filmu, macie giveawaya na Discordzie na ten właśnie tytuł. Osoby mające wspierającą subskrypcję mają minimalnie większą szansę w ramach tego, jak dużą subskrypcję mają. Tak, wielce zapowiadany Memoriopolis ma wielki priorytet, by go ogarnąć jak najszybciej. Będzie też coś, co troszeczkę łączy Indyczo Factorio, ale wydaje mi się, że trochę mniejsze od Factorio, ale dalej z przytłaczająco pozytywnymi ocenami. No i cóż, tyle.